Jest z nami dzisiaj pani Magda Umer.
Dzień dobry, goszczę na
Proszę Państwa,
2006 rok. No czasem można się śmiać dłużej, czasami śmiech zamiera na ustach, też jak to w życiu. Wtedy, kiedy pisałam, byłam pewnie czymś przerażona z dziedziny polityki i to była moja odważna aluzja.
A dziś co najbardziej pani doskwiera?
O, nie wiem, czy chciałabym się aż tak zwierzać ludziom, których nie znam, ale jeśli chodzi o tak zwaną sytuację polityczną, to doskwiera mi głupota i interes własny świata politycznego. Bardzo mi doskwiera i ponieważ ja... O, Państwo tak samo. I ponieważ nie czuję się osobą na tyle silną i na tyle odważną, żeby kruszyć kopie, żeby iść i walczyć z orężem, to staram się inaczej, czyli staram się robić to tak, jak radził Wojtek Młynarski. Robić swoje. I uważam, że to jest właściwie dla mnie jedyna możliwość walki. Przedstawiać rzeczy mądre, piękne. Że mogłam się wychowywać na takich nieprawdopodobnych wzorach. Za mojej młodości stworzyła swoje najwspanialsze rzeczy Agnieszka. Za mojej młodości wczesnej pojawili się Beatlesi. Za mojej młodości zaczął tworzyć Wojtek Młynarski, który także jest jednym z najważniejszych moich nauczycieli. Bułat Okudżawa. Było z kogo brać przykład.
Sam pamiętam tradycję ze swojego domu oglądania kabaretu Starszych Panów. Jeszcze pamiętam ten program w telewizji, już oglądałem sam z wypiekami na twarzy.
Na czym się da.
Na czym się da, właśnie tak. A chciałbym zapytać, skoro jesteśmy przy kabarecie Starszych Panów, przy Jeremim Przyborze. Pani się przyjaźniła z panem Jeremim Przyborą później, prawda? Można tak to
Myślę, że tak można powiedzieć. Myślę, że byłam zaszczycona jego przyjaźnią. W każdym razie Jeremi zawsze powtarzał, że jestem jego nieodzownym towarzystwem i zaczęło się to od mojej odważnej propozycji współpracy. To znaczy, ja przygotowywałam w telewizji takie programy poświęcone piosence literackiej I jednocześnie w tej telewizji pracowałam jako redaktor młodszy, a w tym samym czasie w telewizji jako redaktor starszy pracował Jeremi Przybora i razem kiedyś spotkaliśmy się w drzwiach stołówki. Jedno z nas wychodziło, drugie wchodziło i ja wtedy, ponieważ Jeremi się do mnie pięknie uśmiechnął, odważyłam się zaproponować mu udział w takim moim programie i on zgodził się i po jednym programie zaproponował, abyśmy zrobili cały cykl i tak powstały Zwierzenia przy fortepianie. Czyli zaczęło się to od współpracy, od zawodu, a potem przeszło w wielką zażyłość i przyjaźń. I to trwało ćwierć wieku. Może dlatego, że jestem kobietą, a Kalina nigdy nie była w moim guście, w sensie urody, w związku z czym ja naprawdę zwracałam uwagę na inne rzeczy. Zachwycała mnie barwa jej głosu, zachwycała mnie jej inteligencja i jej jakaś niebywała dobroć w stosunku do zwierząt, które miała, bo ponieważ Kalina nie mogła mieć dzieci, nie miała dzieci i całą swoją miłość oddawała zwierzętom i była naprawdę dla nich nadzwyczajnym człowiekiem. I wtedy, kiedy ja ją poznałam, to już bliżej, kiedy ja ją poznałam bliżej jako dorosła osoba, to już nie żył pan Stanisław Dygat, więc ona też miała bardzo trudny czas w swoim życiu. Wiem, że teraz przygotowany jest spektakl o niej w Teatrze u Krysi Jandy.
Nawet chyba dwa konkurencyjne z tego, co czytałem.
Tak? O, no to pan Bialecki oceni. I w Teatrze u Krysi gdzie?
Ten pierwszy, który miał być, ponoć pani Ewa Kasprzyk miała przygotować w Teatrze pani Krystyny Jandy, ale do tego nie doszło, więc teraz
Ile rzeczy wspaniałych napisała, ilu ludziom pomogła, a jednocześnie była naprawdę kimś nieprawdopodobnie skromnym, uczynnym, życzliwym i szanującym ludzi. Była osobą skromną.
Jaką była przyjaciółką?
Trudno. <laughs> Przyjaciółką była trudno, bo w pewnym sensie była nadzwyczajną osobą, kochającą, oddaną, empatyczną, czującą wszystko, a z drugiej strony z powodu swojej choroby, o której wszyscy wiemy, była osobą, na którą często i ona sama nie mogła liczyć. W związku z czym na przykład, nie wiem, umawiała się w piątek na godzinę 16 i zjawiała się w poniedziałek. I dosyć ważne rzeczy mogły się wydarzać w sobotę i w niedzielę. Więc w tym sensie trudną, ale właściwie jedynie w tym. Bo poza tym wtedy, kiedy była zdrowa, była osobą nadzwyczajną.
Wszyscy pamiętamy absolutnie wspaniały koncert, który przygotowała Pani podczas festiwalu w Opolu w 1997 roku, czyli Zielony Róż, poświęcony Agnieszce Osieckiej i też oglądany przez nas z wypiekami wszędzie, gdzie się da, absolutnie.
Gdzie się da?
Nawet tam, gdzie się nie da również. Czym dla Pani osobiście był ten koncert?
Wiecie, że ja do dzisiaj pamiętam nerwy z nim związane, jakąś niesłychaną panikę, jakiś rodzaj takiego lęku. Ja w ogóle jestem osobą, która ma ze sobą problem. I ten problem polega na tym, że czasami wpadam w taką panikę, strach, mam lęki irracjonalne. Nie to, że ja się boję czegoś konkretnego, tylko w ogóle się boję. I pamiętam, że wtedy ten lęk mnie paraliżował. I przed samym koncertem, jak się tak strasznie bałam, to podeszła do mnie Agatka, która sobie przyjechała z Ameryki, niewiele wiedziała o tym wszystkim.
Agata Passent.
I mówiła, ale co ty się tak denerwujesz? Obie mamy personality i to wystarczy. <laughs> I pamiętam, że mi strasznie taką swoją trzeźwością i młodością pomagała. Potem jakieś malignie to wszystko się odbyło, ale odbyło się, ponieważ ja jestem osobą, która się bardzo intensywnie zawsze przygotowuje do każdej pracy. Też ten scenariusz miałam rozpisany, dramaturgię, kolejność i tak dalej. A potem pamiętam, że to się skończyło i pamiętam jakiś rodzaj niebywałej euforii wszystkich wykonawców i publiczności.